Siemano YouTube, cześć, witam serdecznie, kontrowersyjny Marek, moi drodzy. Dzisiaj taki filmik trochę pod kątem głowy, trochę pod kątem mentalu. Chcę Wam pokazać, jakie pozycje rozgrywałem w poniedziałek i dlaczego uważam, że straciłem tak naprawdę niecałe, no bo niecałe, ale straciłem dziesięć tysięcy dolarów. Straciłem pod kątem tego, że mogłem zarobić, a nie zarobiłem i jak na to patrzę pod kątem psychi-, psyche, psychologii, pod kątem głowy po prostu. Słuchajcie, na początku warto byłoby zaznaczyć sobie range weekendowy. Pokażę Wam, co rozgrywałem, jak to rozgrywałem. Mamy szósta rano poniedziałek, bo oczywiście mówimy o czasie amerykańskim, więc szukamy też sobotę, godzinę szóstą rano. No i grałem tak naprawdę klasyczne P O trzy, czyli moi drodzy, mieliśmy taką sytuację. To jest range weekendowy odtąd dotąd i ja zagrywałem, moi mili, manipulację. Czyli co to znaczy? To znaczy, że szukałem czegoś, co wybije mi range weekendowy, cyk, zgarnięcie płynności, bum, i szukałem wejścia tak naprawdę w pozycję e, tutaj, moi mili, w tym miejscu. Już Wam pokażę dokładnie. Wejście w pozycję miałem cyk, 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 short tutaj po zgarnięciu tych wszystkich swing high'ów i stop loss tam minimalnie, tutaj dosłownie minimalnie nad ten szczyt. E, taka strategia, taką ktoś chce, może sobie podpatrzeć. Zresztą mówiłem o tym, kurde, słuchajcie, <laughs> mówiłem o tym na update'cie, e, moi mili. Ja mówiłem o tym na update'cie w, bodajże chyba w poniedziałek, że jeżeli miałbym grać, to grałbym taką pozycję i po tym update'cie tą pozycję odpaliłem, więc to możecie sobie zresztą zweryfikować, jest na kanale. I powiem Wam tak, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak patrzyłem na tą pozycję, patrzyłem, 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 mówię, kurczę, w sumie no to, w sumie to nawet mi pasuje ta pozycja, nie? I mówię, nie widzę problemu, e, rozegram to, wrzuciłem na grupę, że taką pozycję będę grał, no i faktycznie Azja między trzecią a czwartą czasu polskiego zgarnęła nam ten ruch tutaj, e, tą świeczkę, znaczy zgarnęła, poszła w tym kierunku. Natomiast ja, moi drodzy, wcześniej upatrzyłem sobie tutaj, że zamiast grać tą pozycję na ślepo jeden do dwóch, to można byłoby rozegrać ją pod kątem takim. Czekajcie, zaraz Wam pokażę. Załączę sobie tylko jedną rzecz. Dobra, ok, tutaj mam range i teraz słuchajcie, ja zszedłem sobie tutaj na M pięć i poszukałem sobie tutaj jakiejś takiej w miarę fajnej płynności. No i teraz tutaj widać po prostu już na pierwszy rzut oka, że stąd można było celować w longa i ja tego longa, moi drodzy, chciałem zagrywać ze stop lossem nie trzysta, tylko pięćset, bo stop loss miał być no niemalże idealnie na range'u i ten, ta pozycja miała być zagrana, moi mili, nie, przepraszam, tak miało być zagrane. Miał być stop loss Pod, o tutaj, pod ten. Czekajcie, wyłączę to i zróbmy, o, stop loss miał być tutaj, pod ten, nie, pod ten knot i cyk, idealnie do e, samej góry tak naprawdę range'u. I teraz co chcę Wam pokazać? Zobaczcie. Tyn, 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 tyn. I teraz ja e, rozgrywałem tą pozycję na jeden do dwóch, moi drodzy, więc przy samym założeniu tak naprawdę, że ta pozycja by mi weszła, miałbym dwa tysiące dolarów profitu, bo na koncie fundowanym, nawet grając na pół procent, moi drodzy, mam konto za dwieście tysięcy dolarów, to tutaj byłoby jeden tysiąc siedemset, grając na tysiąc, czyli na pół procent konta. Oczywiście nie zrealizowałem tego, zamknąłem tą pozycję w B E. To i tak dobrze, że nie było straty. Natomiast na drugiej pozycji, moi drodzy, gdybym tą zamknął tutaj, no to oczywiście wiadomo, gdyby babcia miała wąsy, natomiast tłumaczę, na razie tłumaczę moją koncepcję i mój zamysł. Tutaj miałbym sześć tysięcy dolarów, czyli tak naprawdę razem miałbym siedem tysięcy siedemset przy pół procent ryzyka, przy dwuprocentowym, przy jednoprocentowym ryzyku, grając na koncie fundowanym za dwieście tysięcy dolarów miałbym, moi drodzy, to jest siedem, siedem siedemset, czyli czternaście, piętnaście ponad tysięcy dolarów czystego profitu dniówki. Więc powiem Wam szczerze, sytuacja trochę taka mało wygodna, dlatego że tutaj system rozegrany, rozegrany, analiza zrobiona perfekcyjnie, tutaj analiza zrobiona bardzo dobrze z kierunkiem. No, mogę naprawdę pokusić się o sformułowanie, że mistrzostwo. Natomiast tutaj, moi drodzy, też dało się to rozegrać jeszcze trochę lepiej, dlatego że można było się ustawić na wejście w pozycję tutaj, już Wam tylko pokażę. I co, jak, dlaczego, to to wszystko tłumaczę w akademii, więc tutaj proszę mi nie, nie pytać, nie zawracać gitary. I gdyby na przykład to rozgrywać z tego miejsca na jeden do dwóch, no to pozycja siadłaby przednio, tak? Natomiast równie dobrze można było to zagrywać albo do tego miejsca, gdzie zgarnęło pozycję, na prawie jeden do trzech, albo do tego targetu, który miałem wtedy, czyli na trzy sześćdziesiąt. Niemniej cała ta sytuacja, moi drodzy, daje wiele do myślenia. Kolejna pozycja na przykład rozegrana była przeze mnie tutaj, gdzie grałem pod płynność, która była tutaj, to już było we wtorek i tak naprawdę zawrócili mi z, centralnie z tego miejsca. Nie chcę tak jakby tłumaczyć tego, dlaczego, dlaczego z tego, a nie z tego, bo to jest moja strategia i, no i to jest zarezerwowane po prostu dla ludzi w Fire'ze, więc jak chcecie, to wbijajcie. Natomiast zawrócili mi po chamsku wręcz dwieście dolców od dwieście dolców, moi drodzy, od take profitu, co przyczyniło się również po części na to, że kolejny zysk został niezrealizowany. Tutaj było kolejne dwa tysiące dolarów do wyjęcia, grając na pół procent, moi drodzy. Więc no generalnie rynek poniedziałek, wtorek nie jest dla mnie łaskawy, no i stąd ten film, jak straciłem dziesięć tysięcy dolarów, prawie, bo łącznie byłoby dziewięć tysięcy siedemset. Natomiast straciłem, nie straciłem, no po prostu nie wyjąłem tego z rynku i teraz wiele osób mogłoby pomyśleć, co ty pierdolisz, kurwa, tam wiesz, nie, nie, nie straciłeś, no tutaj już się nie pucuj i tak dalej, ale z drugiej strony spójrzcie na to pod kątem psychologii, bo wiele osób mogłoby się załamać, wiele osób mogłoby teraz stwierdzić, kurwa, to ta strategia nie daje, to może muszę coś zmienić i tak dalej. I to jest właśnie powód, dla którego ludzie najczęściej tracą pieniądze na rynku. Bo strategia jest, strategia jest dobra, system działa, tylko co nie zagrało, nie? Okej, o tyle, o ile tutaj faktycznie w tym miejscu dałem dupy, naprawdę dałem dupy bez mydła, bo widziałem tą płynność, miałem ją zaznaczoną, mówię, kurwa, dobra, gram na jeden do dwóch i tyle, ale to miejsce tutaj, zobaczcie, no przecież to na kilometr, po prostu, na kilometr, bum, to miejsce, miejsce gigantycznej płynności, gigantycznej. Wejście w pozycję tutaj, stop loss tutaj, ok, ale już zgarnęli, więc logiczne, że wypełnią do końca, prawda? Ponadto świeczka objęcia z mniejszych interwałów też, naprawdę wiele tam było, wiele się nakładało na ten poziom. No i powiem Wam szczerze, że jestem odrobinę tym poniedziałkiem rozczarowany. O tyle wtorkiem, czy mogę być rozczarowany? Teoretycznie tak, ale praktycznie raz już zareagowali w tym miejscu, więc tutaj zrobili też jakąś taką łatwą płynność do zebrania. Zaraz Wam to zaznaczę, zobaczcie tutaj, ok? Tylko nie extended right. Więc tutaj też jakaś taka płynność łatwa do zebrania, więc pomyślałem sobie, że zejdą po to easy, tak? A co oni zrobili? Oni zeszli, cyk, zareagowali w tym miejscu, poszli i tutaj miałem stop lossa, więc wybiliby mi stop lossa i zeszli dopiero do docelowego miejsca. Do miejsca docelowego i później jeszcze raz go, jeszcze raz to miejsce nadbili. Kolejne miejsce, z którym, na, na którym czekam z pozycją, jest tutaj i później będę grał pod powrót do tej strefy i najprawdopodobniej stąd longa będę zagrywał gdzieś tutaj może w te okolice tej płynności i stąd będę grał shorta jeszcze po wybicie tego dołu. Zobaczymy tak naprawdę. No, patrzę na ten rynek, obserwuję go i celowo nagrywam to w środę i dzisiaj Wam tego nie wrzucę, wrzucę Wam to dopiero jutro, w czwartek, żebyśmy mogli sprawdzić faktycznie, czy taki scenariusz ma sens, czy to się zrealizuje i to już będę chciał rozegrać. Teraz w zależności od tego, czy pójdziemy najpierw tutaj i tutaj i dopiero tutaj, zobaczymy, czy najpierw zejdziemy Tutaj pójdziemy gdzieś w te okolice i stąd dopiero zawrócimy. Nie wiem, nie mam pojęcia, zobaczymy, to się okaże. Natomiast no powiem Wam szczerze, że pod kątem takiej stricte głowy ten poniedziałek dał mi trochę naprawdę do myślenia. I o tyle, o ile jeszcze raz powtórzę, wtorek, no okej, zdarza się. To czy to znaczy, że system nie działa? Powiedzcie mi. Czy to znaczy, że, że nie wiem, że ja jestem gorszym człowiekiem, bo nie rozegrałem tego w poniedziałek? I teraz siedzę, robię analizę i piszę w swoim dzienniku i piszę sobie tak. Jaki jest powód tego, że był stop loss? No powód jest taki, że wczoraj miałem urodziny, w poniedziałek było dużo szykowania i tak dalej i po prostu było to zwykłe niedopatrzenie. Okej, zdarza się? No jasne, że się zdarza. Okej. Czy system zadziałał i analizy, które zrobiłem, weszły, ale beze mnie? Tak, weszły. Okej. Czy to znaczy, że jestem chujowym traderem? No nie. Czy to znaczy, że jestem chujowym człowiekiem? No nie. Czy to znaczy, że straciłem na wartości od wczoraj? No absolutnie nie. Więc moi drodzy, lekcja z tego wszystkiego jest taka, żeby wasza profitowość na rynku nie miała bezpośredniej korelacji z, wa- z waszym poczuciem własnej wartości. O, to jest lekcja, którą chciałem wam na moim przykładzie dzisiaj opowiedzieć. Trzymajcie się, moi drodzy, trzymam za was kciuki, tradingowe kciuki. Siemano, cześć.